Cześć dziewczyny! Witam Was bardzo serdecznie i chciałam zaprosić Was na obejrzenie filmiku o moich ulubieńcach lutego. Będą to kosmetyki głównie, które kupiłam albo pod koniec stycznia, albo właśnie w lutym i które najbardziej mi się spodobały, których używałam właśnie w tym miesiącu i na pewno będę używać jeszcze przez kilka następnych. Będzie to tym razem dużo więcej kosmetyków do pielęgnacji niż do makijażu. Starałam się troszeczkę ograniczać kupowanie kosmetyków z kolorówki, ponieważ mam ich po prostu bardzo dużo i, i po prostu nic nie jest mi w tej chwili niezbędne. Dobrze, może nie przedłużam i, i najpierw chciałam powiedzieć o tym, że moimi ulubieńcami na pewno... Ała, sorry, już mi coś spadło tutaj. E, moimi ulubieńcami na pewno były pędzle Real Techniques by Samantha Chapman. To jest zestaw, zestaw Core Collection i to jest zestaw, tylko gdzieś zgubiłam, znaczy zgubiłam, gdzieś odłożyłam jeden pędzel i to jest zestaw Starter Set. E, ten jest do oczu, a ten jest do twarzy. Natomiast dzisiaj, w tej chwili e, nie chcę robić dokładnej, e, dokładnej recenzji tych pędzli, ponieważ one absolutnie zasługują na oddzielny filmik i od razu chcę powiedzieć, że dziś, no nie, dziś nie, bo jest godzina pierwsza trzydzieści w nocy. Jutro e, zamierzam nakręcić właśnie oddzielny filmik o tych pędzlach, więc powiem dokładnie e, każdą charakterystyk-, charakterystykę każdego z tych pędzli i porównam je również do pędzli Hakuro, e, które wiem, że większość z Was posiada i być może się zastanawiacie, czy jeżeli macie Hakuro, to czy Real Techniques będą Wam potrzebne. I ja w tej chwili tylko chcę Wam powiedzieć, że tak, że naprawdę Real Techniques są to genialne pędzle, moim zdaniem. Jestem po prostu w niebo wzięta, że udało mi się w ogóle je kupić. Są genialne i absolutnie nie są to tylko moi ulubieńcy lutego, ale na pewno też całego roku. Jeszcze raz Wam pokażę pędzle do twarzy, naprawdę genialne. I pędzle do makijażu. Jeszcze tutaj mi brakuje w tej chwili pędzla do eyelinera. Generalnie naprawdę super pędzle, ale to jest w tej chwili tylko taka zapowiedź po prostu następnego filmiku, w którym dowiecie się dokładnie, co, co, czym charakteryzują się te pędzle, dlaczego warto je kupić. Dobrze, drugą rzeczą, jeżeli chodzi o, o, o kosmetyki do makijażu, będzie to tusz do rzęs Wibo Growing, Growing Lashes. Tusz, który pojawił się no już na bardzo wielu kanałach YouTube i na bardzo wielu blogach i w końcu ja też się skusiłam, gdyż on kosztuje tylko dziewięć pięćdziesiąt, więc naprawdę nawet jeżeli, stwierdziłam, że nawet jeżeli się u mnie nie sprawdzi, no to nie żal wydać takie, takie pieniądze. Ale sprawdził się niesamowicie. To jest tusz, który ma silikonową szczoteczkę, taką, e, może z tej strony lepiej będzie widać, Taką, widzicie, niedużą, ale dla mnie to jest plus, bo naprawdę można bardzo tą szczoteczką bardzo e, dokładnie pomalować rzęsy. E, Ciężko się nią ubrudzić, więc jest naprawdę bardzo, bardzo poręczna. Ja jestem w ogóle fanką takich mniejszych szczoteczek. Te duże naprawdę, no, bardzo sobie łatwo upaćkać oko przy makijażu. I co robi ten tusz? Ten tusz robi wszystko de facto, co ja bym chciała, czyli i pogrubia, i wydłuża rzęsy. Rzęsy są naprawdę niesamowicie pięknie podkreślone. Jak sobie pierwszy raz pomalowałam e, tym tuszem rzęsy, to moja koleżanka z pracy zapytała się, czy sobie dokleiłam sztuczne rzęsy. Więc to jest już e, po prostu mm, jakby jeden z, z plusów, że po prostu rzęsy wyglądają wręcz jak, jak sztuczne. Ja mam naprawdę duże wymagania, jeżeli chodzi o tusz do rzęs i właśnie efekt sztucznych rzęs jest, u mnie, jest bardzo pożądany przeze mnie i ten tusz naprawdę niemalże daje taki efekt. W tej chwili chyba to jest, jest mój najlepszy tusz i, i chyba nie będę na razie szukać innego. Naprawdę jestem niesamowicie z niego zadowolona i jeżeli nie macie awersji do silikonowych szczoteczek, to absolutnie polecam Wam wypróbować. Mówię, dziewięć pięćdziesiąt w każdym Rossmannie dostaniecie ten tusz, jest rewelacyjny. Czy on, bo tutaj niby jest napisane, że on jakby pobudza wzrost rzęs, ale jak, no ciężko mi stwierdzić, czy, czy tak jest. Ale zupełnie nie dlatego kupiłam ten tusz. Po prostu on naprawdę daje piękne rzęsy, nie skleja jakoś bardzo. Rzęsy są, mówię, uniesione, pogrubione, wydłużone, bardzo czarne. Wszystko super robi ten tusz. Bardzo polecam. E, Jeszcze dodam tylko, że ten tusz moim zdaniem jest lepszy od maskary Multi-Action Essence i od maskary Max Factor False Lash Effect. Więc jeżeli macie tamte maskary, to moim zdaniem ten jest jeszcze lepszy. Polecam wypróbować. I kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o, o, o kosmetyki kolorowe i chyba ostatnią z tej dziedziny, to będzie tusz, pff, tusz, Boże, lakier do paznokci. Oczywiście nie mogło go zabraknąć. Jest to lakier Deborah, firmy Deborah, który kupiłam we Włoszech. Natomiast w Polsce jak najbardziej ta firma również jest dostępna. W drogeriach chyba Marionaut, no nie wiem gdzie dokładnie, ale wiem, że na pewno, na pewno można ją spotkać w Polsce. I jak widzicie, kolor tego lakieru, może z tej strony będzie lepiej, o, tutaj lepiej widać. Kolor tego lakieru jest niesamowicie błyszczący. Jest to, e, jest taki, no nie wiem, u Was chyba widać jako zieleń, ale on się niesamowicie mieni na, e, od zieleni po e, odcienie takie morskie do turkusu e, i mam go w tej chwili na paznokciach, więc, ale wygląda na paznokciach tak samo de facto jak na, jak w buteleczce.
E, no jest po prostu przepiękny, od razu wpadł mi w oko. E, wpadł mi w oko e, właśnie ze względu na kolor. Jak wiecie, jeżeli oglądacie, e, jeżeli oglądaliście mój filmik o lakierach, o mojej kolekcji lakierów do paznokci lub czytacie mojego bloga, to wiecie, że jestem fanką w ogóle takich kolorów, takich turkusowo-morskich i, i dlatego niesamowicie wpadł mi w oko ten kolor. I jego blask, on ma, jest chyba najbardziej błyszczącym lakierem z mojej kolekcji w ogóle. Zresztą to jest w ogóle cała seria Shine Tech, Deborah Shine Tech. I jeszcze duży plus tego lakieru to jest jego pędzelek. Dla mnie pędzelek to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna rzecz w lakierze. On jest taki, widzicie, bardzo gruby i jest niesamowicie poręczny. Lakier przy malowaniu w ogóle nie rozlewa się po skórkach. Ja tutaj nic nie musiałam korygować przy, przy ja dzisiaj malowałam, yy, przy dzisiejszym manikiurze, yy, więc bardzo, bardzo się wygodnie nim maluje. U mnie mniej więcej się około cztery dni yy, trzyma, yy, przynajmniej za pierwszym razem tyle się utrzymał, nie wiem jak będzie w tej chwili, ale trwałość jest całkiem niezła. Mnie we Włoszech kosztował ten lakier siedem euro. To jest dużo, ja wiem, i pewnie przez to większość z Was go nie kupi, no bo ja rozumiem, że jakby nie warto dużo kasy wydawać. Natomiast mimo wszystko uważam, że warto mieć jakby w swojej kolekcji tak, jakieś perełki, takie właśnie kosmetyki trochę droższe, ale zajebiste. <laughs> Więc ja uważam, że ten lakier jest zajebisty. Mm, właśnie niesamowicie się błyszczy, ma piękny kolor, uwielbiam takie kolory. Jeżeli wy, wy też lubicie, to, mm, to polecam naprawdę. Aha, to jest numerek siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. E, dobrze. I teraz już przechodzę do pielęgnacji. E, z pielęgnacji, e, a przede wszystkim z pielęgnacji włosów, moje absolutne hity w ogóle tego miesiąca e, to są kosmetyki Franck Provost. Firma również, to są też dwie perełki, które przywiozłam z Włoch. I jakby ja wesz, weszłam do drogerii w Cavalese w Val di Fiemme, jak byłam. I szczerze powiem, było tam mnóstwo, mnóstwo kosmetyków, których ja nie znałam i nie miałam zielonego pojęcia w ogóle, do czego one wręcz, wręcz co one robią, ponieważ większość opisów była po włosku i te kosmetyki też mają opis po włosku, więc ja mogłam tylko się domyśleć, co one tutaj mogą zawierać i wzięłam je w ciemno, dlatego że Franck Provost to jest... To są, to jest sieć salonów, które są również dostępne w Polsce, więc będąc we Włoszech zdziwiłam się, że oni sprzedają również takie profesjonalne kosmetyki w zwykłej drogerii. Poza tym, e, e, poza tym ich cena była bardzo atrakcyjna, bo to jest pięć euro za sztukę, pięć euro za maskę regenerującą i pięć euro za e, spray termoochronny, a pięć euro to we Włoszech kosztuje, kosztują frytki na stoku narciarskim. Niestety jest tam E, sorki, jest tam strasznie drogo. E, w każdym razie, tak, tutaj jest maska e, Expert Reparation, e, która po prostu, ja się w niej zakochałam. E, naprawdę jest, to jest najlepsza maska, z którą ja miałam do czynienia. E, to jest maska, która sprawia, że moje włosy po prostu wyglądają jak odmienione. E, są niesamowicie nawilżone, miękkie, po prostu zupełnie inaczej. Ja w tej chwili ich nie, uży- nie używałam tej maski, więc jakby nie jestem w stanie wam powiedzieć jak na bieżąco, tak? Ale generalnie naprawdę niesamowicie włosy po niej wyglądają. Są błyszczące, miękkie. Nawet, nawet kilka osób zwróciło uwagę, że po użyciu tej maski mam naprawdę super włosy, więc to jest naprawdę pewien taki wyznacznik, że, że widać, widać zmianę. Ta maska, z tego co tutaj jakby przejrzałam ten skład, wydaje mi się, że nie zawiera silikonów. Wydaje mi się, że skład, ja nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o składy kosmetyków, nie znam się dobrze na tym. Z tego co po prostu zdążyłam w internecie wyczytać, ucząc się na ten temat, to, to skład tutaj tej maski jest całkiem niezły, ponieważ na, na trzecim miejscu już mamy olej palmowy lub jakiś, tutaj jest kreska, więc jakby ciężko mówić, ale jest olej palmowy, który z tego co wiem słynie z właściwości bardzo odżywczych, więc a jest na trzecim składzie, więc, na trzecim miejscu w składzie, więc to jest jakby też duży atut tego, tej, tego produktu. Jest on bardzo wydajny. To jest taka, mm, zapach ma taki, no, kremowy powiedziałabym, dosyć taki, pff, pachnie tak dosyć profesjonalnie. <laughs> Budyniowa konsystencja, bardzo przyjemna. Nie wiem, czy zobaczycie, no nie zobaczycie, bo jest biała i opakowanie też jest białe, a światło jak zwykle mam mocne. E, w każdym razie uważam, że jest to genialna maska i ja teraz za trzy tygodnie znowu jadę do Włoch i będę jej po prostu szukać wszędzie, żeby tylko kupić co najmniej jedno takie opakowanie na zapas, chociaż jest bardzo wydajna, więc mam nadzieję, że przynajmniej to wystarczy mi na długo. Jeżeli macie dostęp do tych kosmetyków, bo Franck Provost nie tylko jest sprzedawany we Włoszech, ale we wszystkich krajach tych europejskich, jakby wysoko rozwiniętych, to naprawdę nie zastanawiajcie się, ja gwarantuję, że będziecie bardzo zadowolone. I druga rzecz z tej firmy to jest spray termoochronny, który chroni do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Pewnie dla części z Was to sto osiemdziesiąt stopni będzie niewystarczające. Dla mnie jest wystarczające absolutnie. I dla mnie to jest spray, który jest e, tak jakby odżywką również, e, bez spłukiwania, ponieważ zdecydowanie ułatwia e, rozczesywanie włosów, e, sprawia, że te włosy są bardziej miękkie w dotyku, ładniej się błyszczą e, i absolutnie rzeczywiście chroni przed wysoką temperaturą.
Tu już sprawdziłam wielo, wielokrotnie, bo w tej chwili używam tego sprayu po każdym e, umyciu. E, I nie przeciąża włosów. W ogóle one się nie, nie przetłuszczają szybciej po użyciu takiego sprayu. Można go używać również na sucho i na mokro, to wyczytałam w internecie, bo tutaj wszystko niestety jest po włosku. Aha, i jeszcze coś, chcia-, co chciałam dodać. Znalazłam na stronie bodajże francuskiej taki portal, który jest podobny do Wizażu i były właśnie oceny tych kosmetyków, łącznie jakby z opiniami w języku francuskim. I oba te kosmetyki mają cztery i pół gwiazdki na pięć, mają rewelacyjnie dobre opinie, więc to nie tylko jest moja opinia, ale wiem, że dużo osób też je bardzo poleca. Boże, czuję, że z nosa mi leci, sorry. Właśnie wróciłam z dworu, niestety jak jest zimno, to strasznie mi zatoki puszczają. E, dobrze, kolejną rzeczą, bo widzę, że strasznie się długo rozgaduję dzisiaj. E, to jest krem pod oczy. To jest mój pierwszy krem pod oczy w ogóle w życiu. Stwierdziłam, że skoro mam dwadzieścia trzy lata, to już warto by jakby tą skórę pod oczami bardziej nawilżyć. E, I za namową moich kochanych blogerek e, kupiłam e, krem do oczu z Flosleku. Krem pod, e, pod oczy do skóry wrażliwej. Ojejku, strasznie słoń, światło mi tutaj mocno daje, więc nie zobaczycie chyba... No nie, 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 nie zobaczycie niestety mm, napisów, które tu są, sorki, ale ten nos mnie drapi strasznie. W każdym razie, to jest krem, e, o, mniej więcej tu widać, e, poznacie po opakowaniu w drogerii. E, to jest krem, który naprawdę świetnie nawilża okolice pod oczami i jest jednocześnie bardzo delikatny, bo jest on do skóry wrażliwej, jest hipoalergiczny i myślę, że naprawdę osoby nawet o bardzo wrażliwych oczach będą z niego zadowolone, ponieważ on nawet jeżeli nam się dostanie do oczu, to na, nie poczujemy nic. Nie, ja nie czułam żadnego szczypania, po prostu nic. E, więc to jest duży plus, on jest niesamowicie łagodny, a jednocześnie bardzo delikatny i dobrze nawilża. E, czy spły-, spłyca zmarszczki, bo tutaj nie wiem, czy chyba coś takiego producent pisze. No nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo de facto zmarszczek nie mam. Mam tylko takie po jednej kresce pod każdym okiem, ale ja te kreski już mam od chyba od zawsze, więc tego raczej żaden krem mi nie wyprostuje. Generalnie naprawdę dobry krem, dostępny na przykład w Superfarmie, a także w, sorki, w, w aptekach i kosztuje, przynajmniej w Superfarmie, w manufakturze trzynaście złotych, więc cena bardzo niska, Naprawdę dobry, nawilżający krem pod oczy. Kolejną rzeczą, którą również wtedy kupiłam w Super-Pharmie i jestem niesamowicie też zadowolona z tego produktu, to jest krem do rzęs firmy L'Biotica. Dość już znany produkt. Ja kupiłam dwa takie kremy za sumę jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to jest też bardzo, bardzo dobra promocja. Być może ona nadal trwa, ponieważ ja już widziałam, że ona trwa od miesiąca i, i chyba cały czas jest, więc je, jeżeli chcecie kupić, to biegnijcie do Super-Pharmu i sprawdźcie, czy można nadal kupić dwa za jeden ten krem, bo on naprawdę działa. Ja używam taki krem od jakichś dziesięciu dni i już po niecałym tygodniu zauważyłam, że moje rzęsy naprawdę stały się dużo dłuższe, dużo gęstsze i nawet ciemniejsze, więc ten krem robi naprawdę wszystko, co ja bym od niego oczekiwała. I w tej chwili po dziesięciu dniach naprawdę widzę dużą zmianę, a de facto tutaj podobno e, trzeba minimum trzydzieści dni e, stosować, żeby, żeby zobaczyć efekt, a ja e, widzę ten efekt już po znacznie krótszym czasie, e, ale pewnie też to dlatego, że, że również ten krem stosowałam na dzień, bo producent pisze, że powinniśmy go stosować na noc, ale ja czasami używałam też na dzień, kiedy nie malowałam rzęs, dlatego być może efekt u mnie pojawił się szybciej. Dobra, kolejną rzeczą jest peeling Isana, który już chyba większość blogerek ma i dlatego ja też kupiłam, bo stwierdziłam, chyba musi być naprawdę super, skoro wszyscy go kupują i rzeczywiście jest super. To jest peeling z limitowanej edycji czekolada i wanilia, dostępny tylko i wyłącznie w Rossmannach. Kosztuje śmieszne pieniądze, to jest pięć pięćdziesiąt za taką tubę dwieście mililitrów. I no, największą zaletą tego peelingu jest jego niesamowity zapach. Co prawda on z tubki pachnie tak strasznie mocno, ale yy, gdy używamy go już na ciele, to ten zapach nie jest aż tak drażniący, tylko jest bardzo przyjemny i mi się podoba, że po użyciu bardzo długo mi pachną ręce tym peelingiem. To jest według moim zdaniem plus, tak, bo bardzo fajny zapach, bardzo słodki, możecie sobie zresztą wyobrazić, biała czekolada plus wanilia. Jeżeli chodzi o ścieranie, ściera średnio, znaczy tak jak ja bym w sumie oczekiwała, bo nie lubię bardzo mocnych peelingów, bo mnie po prostu drapią. A ten jest taki dosyć łagodny, bardzo przyzwoity i bardzo tani. Warto, jeżeli jesteście w Rossmannie, warto po niego sięgnąć. pięć pięćdziesiąt, bardzo niska cena. I przy okazji też, jeżeli jesteście w Rossmannie, również polecam bardzo krem brązujący Alterra. Ostatnio też coraz większym hitem się staje.
Ja go kupiłam bardzo szybko po tym, jak usłyszałam o jego istnieniu. To jest... Producent, producent pisze, że to jest krem brązujący, ale no ja nie powiedziałam, że on jest brązujący, ponieważ nie, nie jest tak, że on nadaje nam stopniowo opalenizny. Jedyne co to po prostu cera po jego użyciu jest po prostu taka, ma taki ciepły, fajny odcień, troszeczkę jak, jakby była muśnięta słońcem. Ja zaraz wam pokażę, jaki jego, um, jaki jego um, odcień jest, o ile zobaczycie. No, a cały czas mam tutaj bardzo mocne światło, niestety w dziennym świetle nie jestem w stanie nagrywać. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Strasznie dużo w tej chwili. O Jezus, wzięłam taką wielką kropkę. On jest taki, ma, jest w ciemnej tonacji. No teraz już na całą rękę sobie umazałam nim, Boże. E, nie wiem, czy, czy zobaczycie. Tak, jeżeli chodzi o moją skórę, to mo- do mojej skóry jest to idealny odcień. To jest niemalże identyczny odcień, jaki ja mam, e, ja mam, ma moja skóra. E, A przypominam, że ja stosuję na przykład Revlon Color Stay, który zresztą mam w tej chwili na twarzy, w numerze sto osiemdziesiąt. Jeżeli macie, jeżeli używacie też tego produktu w tym numerze, to ten krem brązujący Alterra na pewno będzie Wam pasował do kolorytu twarzy. On się świetnie stapia ze skórą, dobrze tą skórę nawilża, odżywia. Bardzo, bardzo dobry skład jest tego produktu, ponieważ on zawiera no, wszystkie Te, te rzeczy, które dało się zastąpić jak najbardziej naturalnymi rzeczami, to tutaj one są zawarte, czyli nie ma żadnych jakichś silikonów, parabenów, e, tylko jak najbardziej naturalny skład. To, co może drażnić w tym, e, w tym kosmetyku, jest jego zapach, ponieważ jest to zapach mm, brzoskwiniowy, a on jest strasznie mocny i to nie jest taka słodziutka, chemiczna brzoskwinia, jaka bywa w tych, w tych no, ładnie pachnących produktach, tylko to jest taka, taka naturalna brzoskwinia, ale no nie taka fajna, jak, jak można by się spodziewać. Poza tym, no jeszcze minusem przy mojej skórze jest to, a ja mam skórę tłustą, że niestety on się u mnie utrzymuje krótko, bo on znika z mojej skóry po pięciu sześciu godzinach, już go nie ma, więc trzeba niestety go kilka ładnych razy w ciągu dnia poprawiać. Ale i tak bardzo lubię go stosować, bo ładnie się stapia ze skórą, kosztuje tylko dziesięć złotych, więc to też jest jego wielki, wielki plus. Generalnie mówię, dobry, dobry kremik na dzień mógłby się dłużej utrzymywać, ale on jest przede, przede wszystkim przeznaczony do skóry normalnej i mieszanej, więc jakby jestem w stanie mu wybaczyć, że do skóry tłustej nie jest tak, tak dobry, ale Nie wiem jak, też jak do skóry suchej, bo jakby zupełnie to jest nie moja, nie moja bajka. Ale myślę, że warto spróbować, jeżeli nie jesteście bardzo blade, to, to myślę, że ten odcień też tego kremu będzie Wam pasował. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Będzie to żel pod prysznic Biały Jeleń z kozim mlekiem. Natomiast ja nie tyle chcę go, go Wam polecić pod prysznic, chociaż wtedy na pewno się w takiej <laughs> roli sprawdzi, ponieważ też ma bardzo dobre recenzje na wizażu, ale ja chcę Wam niesamowicie polecić go do mycia pędzli. Ja wczoraj myłam moje pędzle i byłam po prostu w niebo wzięta, bo ten żel po prostu wypłukał e, cały brud, nawet taki najbardziej już wtarty w pędzle, w ciągu po prostu kilkudziesięciu sekund. Naprawdę świetnie, świetnie szybko usuwa brud, lepiej niż wszelkie, wszelkie szampony, które stosowałam do tej pory, lepiej niż mydła w płynie. Poza tym ma bardzo przyjemny zapach. To jest taki zapach taki jakby kremowo-mleczny, ale bardzo miły i co mi się też podoba, że później pędzle przez bardzo długi czas pachną właśnie tak, jak, jak ten żel. Dla mnie to też jest duży plus, bo mówię, że jest to zapach bardzo przyjemny. E, I co więcej, jeszcze ten żel jest niesamowicie łagodny, więc mimo że on naprawdę dobrze usuwa ten brud, to jednocześnie jest bardzo łagodny dla naszych pędzli, więc możecie być pewne, że jakby nic się z nimi nie stanie, nie, nie staną się bardziej twarde, szorstkie i tak dalej. Szczególnie, że on jest do skóry wrażliwej, jest hipoalergiczny, więc mówię, jest bardzo łagodny, ładnie pachnie i świetnie, świetnie oczyszcza pędzle, oczyszcza również świetnie szmatki, które stosujemy na przykład przy metodzie O C M, jak, którą stosuję i zaraz jeszcze Wam powiem o tym na sam koniec właśnie. Też świetnie wypłukuje z nich brud. I właśnie, na koniec chciałam powiedzieć też, że moim jakby hitem lutego i nie tylko lutego właśnie jest metoda O C M. Tutaj właśnie mam moją mieszankę O C M, czyli Oil Cleansing Method, czyli olejowe oczyszczanie twarzy. To jest moja mieszanka, która zawiera czterdzieści procent oleju rycynowego, pięćdziesiąt procent olejku dziecięcego H I P i dziesięć procent zwykłej oliwy z oliwek. I naprawdę świetnie się sprawdza do mojej skóry. Ja używam, znaczy stosuję tą metodę codziennie lub co drugi dzień i moja skóra naprawdę jest dobrze oczyszczona, jest rozjaśniona, taka promienna niesamowicie. Poza tym jest, jej koloryt jest taki wyrównany. Naprawdę dobrze się ta metoda u mnie sprawdza, chociaż stosuję dopiero od jakiegoś tygodnia, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jakie są dłuższe efekty tej metody. Dopiero zaczynam, nie jestem absolutnie ekspertem, ale już wiem, że ta metoda bardzo się u mnie sprawdziła i Wam też polecam. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dokładnie, O tej metodzie wszystko i jak ją stosować, to ja na dole w filmiku dam Wam po prostu linki do, do, do innych filmików, które, które nagrały dziewczyny z YouTube'a i wszystko jakby można się tam dowiedzieć z, te, z ich opinii. Boże, już na koniec strasznie się plączę. Ale dobra, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że bardzo się nie wynudziłyście. Następny filmik, mówię, to na pewno już będzie recenzja pędzli Real Techniques, bo już specjalnie wczoraj je czyściłam, żeby móc je Wam pokazać czyściutkie w pełnej krasie, więc jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam jeszcze na mój kanał. I dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Hej!